Byłem nowym uczniem w liceum. Rozpoczynanie trzeciej klasy, nikogo nie znając, było naprawdę trudne. Wszyscy mieli już oczywiście swoje grupki przyjaciół. Najgorzej było jednak w porze lunchu. Moja szkoła nie pozwalała uczniom trzeciej klasy wychodzić na lunch, tylko starszym. Musiałem więc jeść w stołówce. Bałem się tego, bo wiedziałem, że nie będę miał z kim usiąść, a nie chciałem wpychać się do przypadkowego stolika. Kiedy w końcu nadszedł czas lunchu, wszedłem do stołówki z tacą jedzenia, szukając miejsca. Każdy, absolutnie każdy stolik był zajęty. Nie miałem nawet możliwości usiąść sam. Ale w rogu stołówki był jeden stolik, przy którym siedziało tylko dwóch chłopaków. To było najmniej onieśmielające miejsce, więc podszedłem i zapytałem, czy mogę usiąść. Obaj spojrzeli na siebie, a potem jeden z nich powiedział: jasne. Siadając, zauważyłem, że to byli bracia bliźniacze. Wyglądali, jakby mieli częściowo latynoskie korzenie, ale nie mieli żadnego akcentu. Szczerze mówiąc, wydawali się w porządku. Przedstawili się jako Antoni i Bartek i nawiązali ze mną rozmowę. Zaprosili mnie, żebym spędził z nimi czas po szkole, a ja pomyślałem, czemu nie? Musiałem przecież jakoś zacząć zawierać znajomości. Wziąłem ich numery, a po szkole poszedłem do domu odłożyć swoje rzeczy. Krótko potem dostałem SMS-a od Bartka, że on i jego brat planują spotkanie. Powiedział mi, żebym spotkał się z nimi około 21 tego wieczoru na pobliskim cmentarzu, który był jakieś 10 minut spacerem od mojego domu. Mówił, że tam jest fajne miejsce do spotkań. Poza tym pierwszy dzień szkoły wypadał w piątek, więc następnego dnia mieliśmy wolne. Nie miałem nic do roboty, więc powiedziałem tak, jestem za. Kiedy nadszedł czas, Bartek napisał do mnie jeszcze raz, pytając, czy nadal przyjdę. Odpowiedziałem tak, wychodzę za chwilę i potwierdziłem, że spotykamy się przy drodze obok cmentarza. Powiedział tak. Zacząłem więc swój spacer w ciemności w kierunku cmentarza. Im dłużej szedłem, tym bardziej zastanawiałem się nad całą moją przeprowadzką i tym, że byłem nowym uczniem w liceum. A myślałem o tym, że dosłownie szedłem na cmentarz w nocy, żeby spędzić czas z dwoma chłopakami, których właśnie poznałem. Ale mniejsza z tym. Dotarłem do małej drogi obok cmentarza i zapytałem Bartka, gdzie są. Natychmiast zaczął pisać i powiedział, że są w lesie nad małym jeziorem, które chcieli mi pokazać. Potem szybko wysłał mi swoją lokalizację. Ruszyłem więc w las, rozgarniając gałęzie, używając mojej małej latarki w telefonie jako jedynego źródła światła. Zacząłem wołać Bartka i Antoniego. Czułem, że byłem wystarczająco blisko, przynajmniej według lokalizacji, którą mi wysłał. Nagle usłyszałem kroki, więc zatrzymałem się. Zdecydowanie kroki zbliżały się do mnie, ale były bardzo ciche i powolne.
Krzyknąłem, że lepiej, żeby nie próbowali mnie przestraszyć. Kiedy jednak nie odpowiadali, zdecydowałem, że to jest głupie. Odwróciłem się i zacząłem iść z powrotem w stronę drogi. Ale te kroki, o których wspomniałem wcześniej, zmieniły się z cichych i powolnych na szybkie i zanim zdążyłem zareagować, ktoś wbijał mi paznokcie w szyję, skutecznie mnie dusząc. Usłyszałem znajomy głos krzyczący: „Złap go, złap go!” Udało mi się wyrwać z tego uścisku i pognałem w stronę drogi. Wiem, że gonili mnie aż do linii drzew przy drodze, ale byłem od nich szybszy i mogłem biegać kilometrami. I tak właśnie zrobiłem. Pobiegłem prosto do domu i opowiedziałem rodzicom. Rozważali wezwanie policji, ale pomyślałem, że lepiej będzie zrobić zdjęcia śladów paznokci na mojej szyi i zgłosić to w szkole następnego dnia. Tak też zrobiliśmy, a dzięki SMS-owi, którego dostałem od Bartka, udało mi się doprowadzić do wydalenia tych dwóch uczniów. Moi rodzice kazali mi zablokować oba ich numery. Z tym akurat nie miałem zamiaru się kłócić. Moi rodzice chcieli, żebym potwierdził, że ci chłopcy nie wiedzą, gdzie mieszkamy, a ja powiedziałem im po prostu, o ile mi wiadomo, nie. Minął około tydzień i pewnej nocy obudziłem się, czując w moim pokoju przeszywający chłód. Usłyszałem szum wiatru wpadającego do środka i spojrzałem na okno. Było całkowicie otwarte. Zastanawiałem się, czy moja mama przyszła je otworzyć, ale to nie miałoby absolutnie żadnego sensu. Tego wieczoru było na zewnątrz około 10 stopni Celsjusza. Podszedłem do niego i spojrzałem w dół. Kilka metrów pod moim oknem sypialni jest część zewnętrznej ściany domu, która wystaje, tworząc swego rodzaju grzym pod oknem, na który ojciec zawsze kazał mi wskakiwać w razie pożaru. Zamknąłem okno i podszedłem do sypialni rodziców. Delikatnie zapukałem i otworzyłem drzwi, a moja mama sennie zapytała: „Co?” Musiałem zapytać ją, czy otworzyła moje okno. Usiadła, mówiąc: „Nie, a dlaczego?” Powiedziałem jej głośniej, z większym niepokojem w głosie, że moje okno było otwarte na oście przez kogoś. Zaczęła potrząsać moim tatą, żeby go obudzić i pójść ze mną sprawdzić mój pokój. Ale kiedy się obudził, powiedział mi, żebym dorósł i wrócił spać. Zostawiłem otwarte drzwi do sypialni rodziców, wracając korytarzem do mojego pokoju. Wtedy zauważyłem coś, co mnie zaskoczyło, że w ogóle to dostrzegłem. Moje drzwi wydawały się teraz półzamknięte, w przeciwieństwie do całkowicie otwartych, gdy wychodziłem. Uchyliłem drzwi dosłownie odrobinę, żebym mógł zajrzeć przez szparę i sprawdzić, czy, no wiecie, ktoś jest za drzwiami. Chociaż myślałem o takiej możliwości, nigdy nie spodziewałbym się tego naprawdę zobaczyć. Ktoś ukrywał się za moimi drzwiami.
Krzyknąłem na tatę jak mała dziewczynka. Krzyknąłem tak głośno, że jestem pewien, iż mogło mnie być słychać 3 domy dalej. Wtedy moje drzwi nagle z hukiem się zatrzasnęły, akurat gdy mój tata wybiegł z pokoju w moją stronę. Krzyknąłem: w moim pokoju są ludzie! Wpadł do pokoju i włączył światło. W tej chwili zobaczyliśmy nogę osoby wyskakującej przez moje okno. Mój tata podbiegł do okna, potem na dół i przez frontowe drzwi, próbując ich dogonić. Ale wrócił kilka minut później, zdyszany, mówiąc, że nikogo nie widział. Pełen energii i strachu przysięgałem, że to musieli być ci bliźniacy, których wyrzucono ze szkoły. Mój tata wezwał policję, a ja musiałem z nimi rozmawiać, kiedy przyjechali, wyjaśniając całą historię, począwszy od incydentu w lesie. Mój ojciec potwierdził moją wersję wydarzeń, ale bez dowodów na to, kto wszedł, powiedzieli, że nic nie mogą zrobić. Po prostu nakazali nam zamykać drzwi i rozważyć zainstalowanie kamer na zewnątrz. Jestem przekonany, że w moim pokoju był jeden z nich, albo obaj. Po kilku solidnych miesiącach spania w strachu nic takiego już nigdy się nie wydarzyło. Patrząc wstecz, nie wiem, dlaczego tak chętnie zgodziłem się spotkać z tymi chłopakami w lesie w nocy. Powinnem był zdać sobie sprawę tego dnia w stołówce, że wyglądali na problematycznych i powinnem był trzymać się od nich z daleka. Pierwsza klasa liceum, 2007 rok. Lekcja WF-u, ostatnia lekcja. Mieliśmy nauczyciela na zastępstwie w jeden z najbardziej burzowych dni w roku. Był to starszy mężczyzna, nie starzec, ale siwy, może tak z 55-60 lat. Sprawdzał obecność, a kiedy przechodził obok mnie, dwukrotnie mi się przyjrzał, co uznałem za nieco niekomfortowe. Nie żebym się chwalił, ale zawsze uważałem, że wyglądam na starszego i bardzo dobrze jak na pierwszoklasistę w liceum. Nauczyciel powiedział nam, żebyśmy dobrali się w drużyny do siatkówki, a potem zniknął na jakiś czas w korytarzu przy szatniach. Minęło 40 minut i lekcja się skończyła. Czas było się przebrać i wracać do domu. Wszedłem do szatni, ale z jakiegoś powodu moja szafka się nie otwierała. Próbowałem mojej zwykłej kombinacji w kółko raz za razem, jednak nie chciała odskoczyć. Musiałem pójść do nauczyciela i powiedzieć mu, żeby zapytał o moją kombinację jeszcze raz. Pomyślałem, że może po prostu mi z głowy wyleciała. Nauczyciel powiedział mi, żebym dał mu kilka minut, a on przyniesie listę kombinacji do szafek. Czekałem przed biurem, a on w końcu wyszedł z książką w rękach, otwartą na konkretnej stronie.
Wszedł ze mną do szatni dziewcząt, czego się nie spodziewałem. Szatnia była już praktycznie pusta, tylko jedna dziewczyna kończyła się przebierać. Podeszliśmy do mojej szafki i spróbowaliśmy kombinacji zapisanej na kartce. Nie działała, bez względu na to, ile razy próbował. Za każdym razem, gdy próbował i mu się nie udawało, patrzył na mnie i śmiał się. Zmuszałem się, żeby śmiać się razem z nim, żeby być uprzejmym, ale to zaczynało być dziwne. Położył rękę na moim ramieniu, mówiąc: zaradzimy temu. Spróbował kombinacji jeszcze raz z ręką nadal na moim ramieniu. Kiedy znowu nie zadziałała, poczułem, jak jego ręka powoli zaczęła zsuwać się z ramienia na dolną część pleców. Odepchnąłem się i chwyciłem moją torbę, mówiąc: w porządku, spóźniam się na autobus. Spróbował kombinacji na szafce jeszcze raz i ta otworzyła się. Uśmiechnął się i odszedł. Czekałem, aż usłyszałem, jak drzwi szatni się zamykają i szybko zacząłem się przebierać. Nagle w pomieszczeniu zrobiło się ciemno. Skończyłem naciągać spodnie i zamknąłem szafkę w ciemności. Narzuciłem plecak i zacząłem iść do tylnego wyjścia z szatni, które prowadziło na zewnątrz. Bałem się, że nauczyciel będzie czekał tuż przy drzwiach. Czułem od niego drapieżne wibracje. Kiedy dotarłem do końca tego konkretnego rzędu szafek, w którym byłem, znalazłem się na skrzyżowaniu dwóch rzędów. Musiałbym skręcić w lewo, żeby dojść do drzwi wyjściowych. Ale mimo to, naturalnie, musiałem spojrzeć w prawo, żeby upewnić się, że jest czysto. Przesiąkało trochę światła z jednego małego, prostokątnego okna, które znajdowało się pod sufitem. To wystarczyło. Wystarczyło, żebym zobaczył go, jak zerka na mnie zza ściany szafek. Wtedy pognałem do drzwi wyjściowych. Podszedł za mną, mówiąc: czekaj, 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 to nie tak, jak myślisz. Wybiegłem na zewnątrz w deszcz, poza teren liceum i resztę drogi przeszedłem pieszo do domu, dając sobie czas na zastanowienie się nad tym, co się stało. Kiedy dotarłem do domu cały przemoczony, zrozumiałem, że najprawdopodobniej zmienił jakoś moją kombinację do szafki, aby zostać ze mną sam na sam w szatni. Co do tego, co mógł planować, gdy zgasił światła, nigdy nie chciałem sobie wyobrażać. Szczerze mówiąc, byłem zbyt przestraszony emocjonalnie i, szczerze mówiąc, zbyt zawstydzony, żeby komukolwiek o tym opowiedzieć, nawet moim rodzicom czy przyjaciołom. Była to rzecz, którą po prostu trzymałem dla siebie przez te wszystkie lata, bo szczerze mówiąc, po prostu nie czuję się komfortowo, opowiadając o tym ludziom. Kiedy byłem w liceum, grałem w orkiestrze szkolnej, a w mojej szkole orkiestra była w zasadzie łatwą piątką. Była to albo orkiestra, albo chór, więc wybrałem orkiestrę. W każdym razie nasz nauczyciel od orkiestry, pan Nicholson, miał system oceniania tak ustawiony, że dopóki uczęszczałeś na zajęcia i chodziłeś na cotygodniowe lekcje, dostawałeś piątkę. Niestety, pod koniec jednego semestru brakowało mi 2 lekcji i z tego powodu moja ocena to była czwórka.
Poszedłem do niego po zajęciach, żeby zapytać, czy mógłbym odrobić tę lekcję. I chociaż wydawał się niechętny, powiedział, że pozwoli mi przyjść w czasie przerwy obiadowej i poćwiczyć w jednym z dolnych magazynów, żeby zaliczyć lekcję. Byłem z tego więcej niż zadowolony, bo realistycznie i tak pewnie grałbym w gry na telefonie zamiast faktycznie ćwiczyć. Następnego dnia w porze lunchu dotarłem do sali muzycznej. Wziąłem więc mój saksofon i skierowałem się schodami na zewnątrz sali muzycznej w stronę piwnicy, gdzie znajdował się dział muzyczny. Zawsze było tam trochę strasznie, bo nikt oprócz nauczycieli muzyki zazwyczaj tam nie schodził, a światła były tam kiepskie. Byłem tam tylko kilka razy przed tym dniem. Ale mniejsza z tym. Szedłem korytarzem, a po obu stronach były drzwi prowadzące do małych, może 2 na 2 metry pomieszczeń. Wszystkie te pomieszczenia służyły do przechowywania rzeczy, takich jak krzesła, pulpity na nuty, zapasowe instrumenty, świąteczne ozdoby i inne takie. Wszedłem do jednego z pokoi i zamknąłem drzwi. Ustawiłem nuty na jednym z pulpitów w pokoju na wypadek, gdyby pan Nicholson przyszedł mnie sprawdzić. Ale tak naprawdę nie planowałem grać. Zacząłem grać w gry na telefonie, a potem pstryk. Ciemność. Tak ciemno, jak tylko mogło być. Poza ekranem mojego telefonu. Spojrzałem na włącznik światła w pokoju, tak po prostu, instynktownie. Pstryknąłem nim kilka razy w górę i w dół. Ale to nic nie dało. Potknąłem się, wstając z siedzenia, żeby otworzyć drzwi, a tam jeszcze więcej ciemności. Trzymałem telefon przed sobą, żeby oświetlić ten mały korytarz, nawet jeśli tylko nieznacznie. Chyba miałem jakiegoś iPhone'a 3 czy coś, a te stare nie miały latarek. Ale mniejsza z tym. To małe światło z mojego telefonu wystarczyło, żeby zobaczyć jedne z drzwi otwarte blisko końca korytarza. I usłyszałem, jak coś jest tam wleczone, jak jeden z tych dużych plastikowych pojemników. Było też szalone dyszenie, a potem zwierzęce chrząknięcia. Potem zobaczyłem, jak duży plastikowy pojemnik jest wypychany z tego pokoju na korytarz. Kiedy to zobaczyłem, wyłączyłem ekran telefonu i wróciłem do pokoju, w którym właśnie byłem. Zamknąłem drzwi tak cicho. Nie wiem, co dokładnie myślałem w tej chwili, kiedy zdecydowałem się ukryć, ale myślę, że dziwne dźwięki, które słyszałem od tej osoby, w połączeniu z nagłą awarią prądu, sprawiły, że bałem się zostać w tym korytarzu. Ktokolwiek to był, blokował schody. I oczywiście nie miałem zasięgu w tej małej piwnicy. Wszystko, na co czułem się na siłach, to siedzenie w tym pokoju i czekanie, aż światła, miejmy nadzieję, znowu się zapalą. Ale światła wyglądały, jakby nigdy nie miały się zapalić. Postanowiłem więc, że spróbuję wrócić na górę.
Cicho otworzyłem drzwi z telefonem przed sobą, żeby mieć światło. Potem wszedłem na korytarz. Podszedłem bliżej schodów. Wtedy znowu coś usłyszałem. Szybko wkradłem się do najbliższego pokoju z otwartymi drzwiami i zamknąłem je. Nadal nie wiedziałem, przed czym się ukrywam. Czy to mógł być pracownik szkoły, czy dozorca? W tym momencie jedynym powodem, dla którego myślałem, że to nie oni, było to, że pojawili się tam dopiero po wyłączeniu świateł. Stałem w tym pokoju w całkowitej ciemności, tylko słuchając i czekając na inny dźwięk z zewnątrz. Ale wiecie, jak to jest, kiedy jesteś w pokoju z kimś, nawet jeśli ich niekoniecznie słyszysz, możesz jakoś wyczuć ich obecność. Takie uczucie nagle mnie ogarnęło, gdy stałem w tym smolisto-czarnym pokoju. Podniosłem drżącą rękę i nacisnąłem przycisk Home na telefonie, żeby włączyć ekran, tylko na pół sekundy. To wystarczyło, żeby zobaczyć kogoś stojącego w rogu tego małego składziku metr ode mnie. Sz, to usłyszałem, co przerwało ciszę. Potem dłoń dwukrotnie poklepała mnie po ramieniu i zaczęła je ściskać. W zasadzie rzuciłem się na klamkę, początkowo walcząc, żeby ją znaleźć, ale otwierając drzwi, gdy mi się udało. Mężczyzna w pokoju ze mną próbował zamknąć drzwi po tym, jak je otworzyłem, ale ja już byłem na zewnątrz. Pobiegłem po schodach i przez drzwi na główny poziom sali muzycznej, gdzie światła nadal świeciły. Zziajany podbiegłem do pana Nicholsona, żeby mu opowiedzieć. Wezwał ochronę, żeby sprawdziła piwnicę działu muzycznego. Ale ochrona wróciła na górę i powiedziała: oprócz mnóstwa poprzestawianego sprzętu muzycznego nikogo tam nie było. Przez resztę lekcji pan Nicholson odwołał lekcję fletu, a ja siedziałem tam w pokoju z nim i 5 flecistami, szczegółowo wyjaśniając całą historię. Bez kamer w sali muzycznej nie było sposobu, żeby złapać, kto tam wszedł i odciął prąd w piwnicy. Wydawało się, że próbował ukraść drogi sprzęt muzyczny i Bóg wie co jeszcze. Następnego dnia zostałem wezwany do gabinetu dyrektora, żeby opowiedzieć moją wersję wydarzeń. I reszta jest historią. Pewnej nocy ja i moi przyjaciele wymyśliliśmy genialny plan. Mieliśmy zakraść się do piwnicy liceum przez jedno z rozbitych i nigdy nie naprawianych okien. Chodziło o to, że żeby dostać się do tego okna, trzeba było przeskoczyć krótką, metalową bramkę otaczającą zewnętrzne schody prowadzące do piwnicy. Nie żeby to kogoś skutecznie zatrzymało, ale dodawało tę dodatkową barierę, która sprawia, że czujesz się, jakbyś robił coś naprawdę podstępnego, gdy ją przekraczasz. Upewniliśmy się, że w pobliżu nie ma żadnych samochodów ochrony i przeskoczyliśmy bramkę. Wczołganie się przez okno okazało się trudne, biorąc pod uwagę, że musieliśmy się podnieść, a potem przeczołgać przez niewiarygodnie wąski otwór.
Ale kiedy już byliśmy w środku, to już byliśmy. Rozeszliśmy się, żeby zbadać różne obszary. Jedno było pewne, piwnica szkoły była bałaganem i niczym tylko nieinteresująca. Było tam mało światła, jedno małe białe światło świeciło w dalekim rogu, a światło znaku wyjścia faktycznie dawało więcej światła, niż by się mogło wydawać. Rozglądałem się, gdy zobaczyłem jednego z moich przyjaciół przede mną. Szepnął, chodźmy na górę. Poszedłem więc za nim na górę, a on otworzył drzwi na główny korytarz szkoły. Wszystko było ciemne. Zawsze myślałem, że w szkole w nocy są przynajmniej jakieś światła. Ale nie, ani jedno światło się nie świeciło. I wszystko, co naprawdę wyróżniało się, jak okiem sięgnąć, to różne czerwone świecące znaki wyjścia. Poszedłem za moim przyjacielem korytarzem i pamiętam, że powiedziałem, stary, to jest naprawdę straszne. A on odpowiedział, sz. Ale zdałem sobie sprawę, że miał rację. Kto wiedział, czy ktoś inny mógł być w budynku oprócz moich przyjaciół i mnie? Jeszcze nie wiedziałem. Poszedłem za moim przyjacielem do łazienki, a on wszedł do jednej z kabin. Szepnąłem, pośpiesz się. Czekałem przez chwilę. Wtedy zadzwonił mój telefon. Odebrałem, a to był jeden z moich przyjaciół, Krzysiek. Zapytał, gdzie do diabla poszedłeś? Powiedziałem, jestem na górze z Radkiem albo Bartkiem. On powiedział, co masz na myśli? Oni są ze mną. I zaraz potem zarówno Bartek, jak i Radek powiedzieli cześć najwyraźniej na głośniku. Zająknąłem się, mówiąc słowo ja i zatrzymałem się, próbując logicznie myśleć. Wtedy z kabiny doszedł śmiech. Nie był to śmiech żadnego z moich przyjaciół. Spojrzałem na kabinę. Ktoś patrzył na mnie znad niej, prawdopodobnie stojąc na toalecie. Krzyknąłem, o kurde, w kółko do telefonu, wychodząc z łazienki. Krótko po tym, jak wyszedłem, usłyszałem, jak drzwi kabiny z hukiem się zatrzasnęły. Próbowałem biec z powrotem do piwnicy w ciemności, ale nie było to zbyt łatwego znalezienia w ciemności. Na szczęście udało mi się ją znaleźć. Zacząłem więc krzyczeć ich imiona, biegnąc po schodach. Krzyknąłem: uciekajcie, uciekajcie! Kiedy odpowiedzieli i my, jeden po drugim, zeskoczyliśmy z jakiegoś wiadra na parapet okna i wczołgaliśmy się z powrotem na zewnątrz. Ja byłem jednak pierwszy. Bałem się, że ta osoba z łazienki nas śledzi. Kiedy wszyscy byliśmy na zewnątrz, wyjaśniłem im, zdyszany, śmiejąc się jednocześnie, czując się już bezpiecznie ze wszystkimi obok mnie. Chyba byliśmy głośni czy coś, bo kiedy wszyscy zaczęliśmy rozglądać się po całym budynku szkoły i wszystkich oknach sal lekcji, w jednym z dolnych okien ktoś miał ręce przyciśnięte do szyby. Widać było tylko może połowę jego twarzy. Powiedziałem, to musi być on, kiedy Radek popędził nas, żebyśmy stąd spadali.
Biegliśmy, aż znaleźliśmy się poza terenem szkoły i to było to. Wymyśliliśmy wiele możliwych wyjaśnień, ale żadne z nich tak naprawdę nie miało sensu. Oczywiście nigdy więcej nic takiego nie zrobiliśmy.